Szanowni Państwo, dzisiaj wyjątkowo w studiu ekipa, którą Państwo już znacie, czyli Ola Słabisz i Tomasz Deptuła. Witam Was.
Bardzo miło.
Witamy, Zuziu.
Porozmawiamy o tym, co się działo w redakcji dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku, a działo się, działo się sporo. Moi drodzy, mnie wtedy jeszcze tutaj nie było, wy byliście jak najbardziej. Powiedzcie mi, jak ten dzień minął w redakcji? To nie był dzień tak jak zwykle, to była sobota, prawda? Jak to wszystko wyglądało?
Sobota, w sobotę zazwyczaj nie pracujemy w redakcji, pracujemy często poza redakcją, mamy dyżury przy telefonie.
No właśnie.
Niemniej jednak zespół się zebrał w redakcji, tudzież po, poza redakcją i wydaliśmy specjalne takie popołudniowe wydanie poświęcone właśnie tej katastrofie. Część redaktorów była chyba na miejscu w redakcji, pilnowała składanie tego wydania.
Ale kto podjął decyzję, że słuchajcie, zbieramy się, musimy zrobić dodatkowe wydanie?
No to był impuls, to był impuls.
Jak to było?
To było tak oczywiste, że musimy to zrobić. To podobnie jak, jak po jedenastego września, kiedy co prawda to był dzień roboczy, bo to był wtorek, ale kiedy nagle się stało jasne, że cały numer musi być poświęcony akurat temu wydarzeniu, tak tutaj było oczywiste, że musimy się zebrać, musimy coś szybko dać naszym czytelnikom, którzy po prostu czekali na te informacje.
Tym bardziej, że właściwie to był taki dzień, w którym chyba nie można było o czymkolwiek innym myśleć i tak wszyscy śledzili to, te doniesienia dochodzące z Polski, były telefony od przyjaciół, od znajomych.
No tak, bo zaczęło się od telefonów nad
Ja...
No właśnie.
ranem, od naszych, od naszych rodzin, od naszych znajomych, którzy mimo tego, że dzielił ich cały ocean i że wiedzą, że ten telefon kosztuje do, do Stanów Zjednoczonych, dzwonili i mówili wielu z nas, że po prostu coś się stało pod Smoleńskiem, wielka tragedia, zginął prezydent, zginęło kilkadziesiąt osób i nie wiadomo właściwie, jakie są okoliczności tego wypadku.
Dokładnie. Mm. No ja dostawałam też telefony od moich amerykańskich znajomych bardzo wcześnie rano, którzy wcześniej w sobotę wstali i byli też przerażeni.
A ty sama jak się dowiedziałaś? Od, od znajomych czy...
Ja właśnie zostałam obudzona mhm. przez telefon od koleżanki Amerykanki, która wcześniej wstała i, i mnie obudziła z tą szokującą wiadomością, a w którą w ogóle trudno było uwierzyć, ale jakoś nie przyszło mi do głowy, żeby uważać to za żart, bo to byłby strasznie
Tak.
Mhm.
makabryczny żart. No a potem po otworzeniu internetu no, widziałam jeszcze więcej i te wszystkie doniesienia straszne.
Mhm. Z tego, co, co, co wiem, wydaliśmy specjalne wydanie naszej, naszej gazety. Telefony się rozdzwoniły. Zdaje się, że Janusz Szlechta miał wtedy, wtedy dyżur redakcyjny. Wspomina, że czyli, czyli dyżur, no, który, podczas którego nasi, nasi czytelnicy dzwonili i, i dzielili się tym, co przeżyli, co, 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 co czują. No było to z tego, co wspominał Janusz, nieprawdopodobne, bardzo, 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 bardzo też trudne, trudne doświadczenie. Na dokładkę jeszcze chyba dnia następnego pozwoliliśmy sobie zresztą opublikować w gazecie niektóre komentarze naszych czytelników, które wpisywali na naszej stronie internetowej.
To myślę, że te komentarze to już się znalazły właśnie w tym dodatku e, sobotnim.
Dzień później, prawda? Mhm. Tak.
Jeszcze e, sobotnim, bo komentarze się pojawiły na naszej stronie e, automatycznie po prostu w tym samym dniu. Kolejne wydania też były poświęcone niestety w większości właśnie tej tragedii.
I chyba wyda- miały
<clears throat> Bo i w sob-
No trudno było coś innego po
miejsce różne wydarzenia jeszcze, prawda? Polonia się jednoczyła, wydaje mi się bardzo.
Tak, tak.
prostu, no bo jednak ogrom, ogrom tego...
Bo i w sobotę, wiem, ja osobiście byłam a, pod pomnikiem katyńskim w Jersey City, to, to było w sobotę, ludzie chcieli spędzić jakoś ten czas razem, nie wiem, złączyć się w tym bólu, szoku, e, żalu i tam kilkadziesiąt osób e, pojawiło się właśnie pod pomnikiem Katyńskim i pod konsulatem.
Tak, to samo było pod konsulatem w Nowym Jorku, gdzie ludzie składali kwiaty, zostawiali, zapalali znicze i, i no przede wszystkim smutek.
A jakie nastroje dominowały wtedy w czasie tych wszystkich uroczystości? Smutek.
No to, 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 to był taki moment, w którym się jeszcze nikt nie zastanawiał dokładnie nad tym, nad co stało za, za całą tragedią, dlaczego to się stało, tylko przede wszystkim ten porażający ogrom, ogrom tego nieszczęścia, które spotkało Polskę. I to jeszcze było potęgowane to, tym, czego nie było w poprzednich, przy poprzednich wypadkach, znaczy dostępnością telewizji, ponieważ na polskie kanały kablowe, które, satelitarne, które można było tu oglądać, czyli T V N dwadzieścia cztery i Telewizja Polonia, właśnie przestawiły się wyłącznie na relacjonowanie tych wydarzeń. W związku z tym mo- można było to oglądać również na bieżąco, non-stop po polsku, jeżeli ktoś miał wykupiono przynajmniej jeden z tych serwisów.
Mhm.
I to bez wątpienia też potęgowało to uczucie, to uczucie współuczestnictwa z tym, co się dzieje w Polsce, zwłaszcza w następnych dniach, zwłaszcza w następnych dniach, kiedy te trumny zaczęto zwozić z, spod Smoleńska, z Moskwy, spod Smoleńska do, do Warszawy i się zaczęły odbywać pogrzeby, ceremonie powitania trumien, przewożenia ich w różne miejsca.
Mhm. Mhm. Mhm.
I, i to rzeczywiście powodowało, że no, wszyscy byliśmy po tamtej stronie oceanu.
Tak, no ale z drugiej, z drugiej strony, bardzo, bardzo z drugiej strony, Boże, cieszmy się, że, że jako, jako gazeta mogliśmy być właściwie w centrum tych wydarzeń i wy mogliście obserwować wtedy wszystko to, co się dzieje.
Nigdy nie przestaliśmy być.
Mhm.
Byliśmy właściwie od samego początku, dlatego że I jako pierwsi po tej stronie oceanu wśród polskojęzycznych mediów włożyliśmy informację na naszą stronę internetową. Zrobił to Staszek Psyk, który obudził się tego dnia wcześniej rano i, i, i włożył tę informację. Potem to, to wszystko oczywiście uzupełnialiśmy w ciągu kolejnych dni i tygodni po tej tragedii. No, trzeba pamiętać, że to się ciągnęło potem już tygodniami przecież.
Tak, to prawda. Wydaje mi się, że wszyscy, wszyscy z nas bardzo, bardzo intensywnie wspominają, pamiętają. Dlatego też przygotowaliśmy dla Państwa krótki materiał, sondę, podczas której spytaliśmy naszych na to respondentów, członków Polonii, jak wspominają tamten dzień, co pamiętają z tego tragicznego, tragicznego dnia. No i co, co czują teraz. Zapraszam. Jak wspomina Pan dzień dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku, kiedy miała miejsce katastrofa smoleńska? Rocznicę mamy już w środę.
Proszę panią, ja mam podwójne przeżycie, bo jedno przeżycie to akurat urodził mi się wnuk w ten dzień, a drugie przeżycie, proszę panią, że przeżyłem szokująco, dlatego że byłem dość długo związany z armią polską. Niesamowicie. Niesamowicie, proszę panią, wolałbym się nie wyrażać publicznie.
Ale a co pan, co pan sądzi o katastrofie generalnie?
Bardzo źle.
Znaczy niedo, niedobrze się wydarzyła, czy, czy uważa pan, że to, że, czy to, że to, że to zamach, czy że to, że to po prostu...
Niedobrze. Proszę panią, nie chcę tego osądu wysyłać żadnych, prawda, ze swojej strony, ale to niedobrze się stało. I dla mnie to jest niejasne.
Dobrze to pamiętam, pamiętam to, jakby to było wczoraj. W sumie byłem w szkole w tego dnia i dużo rzeczy właśnie w Ameryce tutaj opowiadali o tym, co zawsze zazwyczaj nic nie opowiadają po, o Polsce, szczególnie nawet w Nowym York Times pisali o tym. Tak więc bardzo to było szokujące jednak dla wszystkich krajów, a nie tylko jeśli chodzi o Polskę, bo wiadomo, po Polsce media i gazety wszyscy o tym pisali, ale szokowało mnie to bardzo, że jednak w Ameryce nawet o tym rozmawiali. Ja myślę, że to był jednak zamach.
A dlaczego tak myślisz?
No ponieważ zawsze były problemy z Rosją i w ogóle i teraz jeszcze jak teraz ta wojna z Koreą ma niby coś tam działają, no to myślę, że to było tak jakby zamach jakby po prostu.
No, pamiętam, że moja matka była bardzo załamana. Ja przyszedłem do domu ze szkoły właśnie i nie wiedziałem, o co chodzi. I potem słyszałem, że był ten zamach właśnie na Smoleńsku. I najpierw myśleli, że to było po prostu pomyłka, nie? Że, że jakieś nie, wydarzenie po prostu, ale mi się wydaje też, że to był zamach. No bo tyle ludzi w jednym samolocie i żeby tak, to najważniejsi ludzi naszego kraju, nie? I wszyscy naraz po prostu, to nie wydaje mi się, że to był przypadek po prostu.
Zginął nasz prezydent, niestety. To jest nasza polska głowa, można powiedzieć. I Pełna rodzina jest tu w Ameryce. No przeżyliśmy bardzo. Akuratśmy byli wszyscy tutaj.
To było dla nas szokiem wszystkim, przeżyciem wielkim, które po prostu naprawdę nie było do uwierzenia, nie do wiary w ogóle, w jaki sposób to się stało i nikt nie mógł uwierzyć takiej sytuacji, która była. Każdy miał nadzieję jeszcze, że ktoś tam przeżył, ktoś tam będzie żył, że jeszcze jest, że to, że to jest po prostu jakiś sen, czy, czy, czy coś takie nie, nienormalne, nie, nieprawdziwe wydarzenie. Ja, ja nie mogę nic sądzić na ten temat. Wiele czytam gazet, wiele posądzeń jest. No ale dla mnie to jest po prostu katastrofą. No, co ja mam powiedzieć?
Szok. Szok. Cały nasz rząd poszedł. No niestety, przykro. Uważam, że to raczej, raczej nie katastrofa, że to ktoś to przygotował. Każdemu było bardzo przykro w związku z tym, no bo no, każdy miał rodziny i dzieci i, i rodziców, także no przykro.
No smutek, no smutek, no cały rząd pierwszy, znaczy ludzie z pierwszej, z pierwszej ławki, jak to mówią, zginęli, nie? No, no żal, no, no trudno, no. No wszyscy żałowali, no, że ktoś nie dopatrzył tego, nie? Ktoś nie dopatrzył, no to tak się stało. Nie, ja myślę, że to katastrofa na pewno. To zamach tak by był, to by zrobili tak, że wcześniej by zrobili, może by innych, nie? Także katastrofa na pewno.
Gazeta zdaje się także troszeczkę inaczej wyglądała, smutniej.
No tak, no na pewno wyglądała smutnie, nawet nasze logo ukazywało się z taką charakterystyczną czarną wstążką na, na pierwszej stronie. Mieliśmy właściwie każdego dnia mieliśmy czołówkę na, na temat tego, co się, co się działo.
No potem pojawiały się już różne takie dokładniejsze informacje.
Mhm.
Każdy był głodny tego, dowiedzieć się tego, co, co tak naprawdę się stało.
Mhm.
Mnóstwo mieliśmy też nekrologów, kondolencji
Mhm.
Właściwie każda duża organizacja polonijna czuła potrzebę, żeby przekazać wyrazy współczucia, swoje kondolencje ofiarom, rodzinom ofiar oczywiście.
w gazecie.
I, i właściwie
No, bardzo ładnie też zachowali się politycy nowojorscy i, i burmistrz Bloomberg i gubernator Paterson e, złożyli Polonii e, kondolencje. W okręgu nowojorskim mieszka około miliona osób polskiego pochodzenia, w tym e, imigrantów. E, <clears throat> Także to była taka tragedia, o której właściwie no, każdy tutaj e, mówił, każdy się interesował, Amerykanie czy, czy Polacy, mimo że to było gdzieś tam w Europie daleko, to mimo wszystko to była tak wstrząsająca tragedia, że
no, trzeba pamiętać, że nawet prezydent Obama się wybierał na, na, na sam pogrzeb, nie, nie doleciał z powodu wulkanu w Islandii, który wybuchł akurat tego dokładnie w tym samym czasie i do tego nie doszło, ale jednak to była tragedia, która przyciągnęła przywódców z całego świata, którzy przylecieli na, na pogrzeb, na, na, na Wawel. Także tutaj w Stanach Zjednoczonych mówiono o tym bardzo dużo.
Tak, i ja pamiętam jedną taką, jeden taki moment, akurat byłam w kościele, w amerykańskim kościele, dzień po, i, czyli w niedzielę, i pamiętam, pamiętam, że ksiądz protestancki zresztą wspomniał, że jesteśmy, łączymy się w bólu. Tam naprawdę nie było wielu Polaków, to byli sami Amerykanie, ale łączymy się w bólu, pamiętam, że to powiedział, z, z Polakami, którzy wczoraj przeżyli niewyobrażalną, niewyobrażalną tragedię. Było to niesamowite, nie spodziewałabym się, naprawdę.
Ja mam identyczne doświadczenie z mojej amerykańskiej parafii, w moim miasteczku, do, do którego poszedłem w niedzielę jedenastego kwietnia do kościoła i dokładnie tak samo wśród modlitwy powszechnej jedną z intencji była właśnie modlitwa za, za Polskę, za, za rodziny ofiar i ofiary tragedii.
Tak, to naprawdę było bardzo, bardzo piękne.
Także, także.
Ja bardzo cieszę, że, że, że Amerykanie są tak współczujący.
A akurat ta parafia, do której, do której chodzę, nie ma nic wspólnego z, z polskością, po, oprócz trzech czy czterech polskich rodzin mieszkających w moim miasteczku.
No właśnie. To bardzo piękne.
Także, także to było rzeczywiście.
No ale nie zapominajmy, że w polskich parafiach odbywały się specjalne msze. Polacy y, gromadzili się nie tylko pod konsulatem, nie tylko pod pomnikiem, ale gromadzili się w kościołach.
To już zaraz na drugi dzień, tak. Tak jak pisaliśmy już w poniedziałkowym wydaniu Nowego Dziennika, w Świętym Stanisławie Kostce na Greenpoincie prawie chyba tysiąc osób się zgromadziło na takiej specjalnej mszy w intencji właśnie ofiar. Na mszy przybyli przedstawiciele właściwie większości organizacji działających tutaj w, w okręgu nowojorskim. A także to, to było takie, tak jak pięć lat wcześniej śmierć naszego polskiego papieża, tak samo ta tragedia złączyła Polonię niesamowicie.
Mamy taką tendencję chyba narodową. No, no.
Tak.
Oby tak, oby tak było.
No na nieszczęście nie na długo, bo w tej chwili ta tragedia bardziej dzieli niż łączy.
No, no,
I to też jest, też jest tragedia w tej tragedii, że, że tak to się wszystko obróciło.
to prawda. No mam nadzieję, że to jakoś, jakoś uda się o tych problemach zapomnieć, ale tak.
Nie, nie chciałbym, nie chciałbym się tutaj zagłębiać w politykę, dlatego że tego rodzaju rocznica nie powinna być traktowana jako, jako powód do politycznych sporów, ale i niesnasek.
Moim zdaniem powinniśmy i niesnasek. No miejmy nadzieję, że, że w przyszłości nie takie wydarzenia będą nas, będą nas jednoczyły, że będziemy zjednoczeni tak czy siak. <laughs> Proszę Państwa, no tego, tego nam wszystkim, wszystkim życzę i życzę miłego wieczoru. Do widzenia.